Cześć, witam Was w kolejnym przeglądzie. Dzisiaj pokażę Wam kosmetyki w kolorze fioletowym, a że jest ich sporo, to do dzieła. Przegląd zacznę od lakierów, ponieważ są w bardzo intensywnym fioletowym odcieniu. Pierwszy z nich, ten jaśniejszy, to Lavender Sky, a drugi Purplicious. Bardzo intensywne, niesamowicie wyglądają te lakiery, zobaczcie. I świetnie się ze sobą komponują w duecie. A teraz cienie. Zacznę od cieni, które lubię chyba najbardziej z całej oferty, ponieważ są bardzo, bardzo mocno pigmentowane i są to potrójne cienie do powiek. Paletka z fioletami to Diamond Purple. I już Wam prezentuję, jak te dwa fiolety tutaj wyglądają na swatchach. Jasny, ciemny. Zobaczcie, jak napigmentowane są te cienie i jak ładnie połyskują. Teraz nowość, nowa paletka poczwórnych cieni Luminosity. Mamy tutaj również dwa fiolety i już Wam prezentuję, jak wyglądają na swatchach. Jasny i ciemny. Te cienie są już bardziej połyskujące, jak widzicie, i są nieco jaśniejsze. Z cieni to nie wszystko, ponieważ mam dla Was propozycje również płynne. Najpierw płynny cień Super Shock Vivid w odcieniu Lilac Lightning. Zobaczmy, jak się prezentuje. Bardzo, bardzo intensywny. Sprawdzi się świetnie jako baza, ponieważ jest to dość trwały produkt, ale również jako ym, cień nakładany solo na naszą powiekę. W serii Super Shock znajdziecie konturówkę podwójną radość kolorów w odcieniu Purple Plum i jest tutaj cień, który jest również w takiej płynnej formule i wygląda w ten sposób. Bardzo, bardzo intensywny cień. Zbliżenie. Zobaczcie. Płynna konsystencja, bardzo mocno napigmentowana. Również w serii Color Trend znajdziecie roziskrzony tusz do kresek w kolorze fioletowym, a dokładnie purple.
Zobaczcie, również bardzo mocny pigment w fioletowym kolorze. Seria Color Trend jest bardzo kolorowa i znajdziecie w niej również cień do powiek w kredce Pastel Plum. Taka wysuwana kredka i jest to już taki delikatniejszy efekt, również świetnie posłuży jako baza. Przygotowałam coś również dla wielbicielek kolorowych rzęs. Tusz Super Shock w odcieniu Violet. Bardzo, bardzo intensywny. Świetny efekt na rzęsach. I teraz czas na usta, moi drodzy. Zmywam te, które mam na sobie i przechodzę do prezentacji fioletowych odcieni. Najpierw błyszczyk. Błyszczyki są delikatniejsze, ale ten również jest w intensywnym kolorze. Violet Pop. Na moich ustach bardziej wygląda jak róż, ale jest w chłodniejszym odcieniu. Dzięki temu naprawdę pasuje do naszego dzisiejszego zestawienia. Następny błyszczyk jest z serii Color Trend w odcieniu Plum Blast. Zobaczmy. O, jaki intensywny. I taki też jest na ustach. Kolor podobny do wcześniejszego błyszczyka. Bardzo soczyste i bardzo połyskujące usta, ale też fajny, naturalny efekt. Pozostaję przy serii Color Trend. Pomadka Kolor na żądanie w odcieniu Violet Friday. Ładny efekt, podoba mi się. Jest fajny fioletowy, ale taki bardzo subtelny i bardzo dziewczęcy, taki dla nastolatki myślę, że świetny kolor i dla kobiety, która właśnie ma taką delikatną stylizację i chce wyglądać bardzo, bardzo świeżo i wiosennie. Następna pomadka również z serii Color Trend i tutaj mamy już o wiele mocniejszy kolor Neon Orchid. Zobaczmy, jak się prezentuje. Wow! Jestem w szoku. Jestem w szoku, naprawdę, jaka jest intensywność tej pomadki. Jaki mocny kolor, jaki wyrazisty kolor, jak naprawdę z takich okładek magazynów makijażowych.
Bardzo intensywny i to przy pierwszej warstwie. Pomadka jest nawilżająca, daje taki fajny efekt, nie wysusza ust na pewno. Jeżeli nałożyłybyście teraz troszkę pudru i na to drugą warstwę, to już w ogóle efekt byłby rewelacyjny, bardzo, bardzo intensywny, więc bardzo mi się podoba naprawdę. Następna pomadka jest z serii Ultra Color, mocno roziskrzona, brokatowa, odcień Dazzling Berry. Bardzo, bardzo błyszcząca, brokatowa, dla wielbicielek właśnie takich mocno roziskrzonych ust. I w sumie faktycznie coś z jagodami ma wspólnego ta pomadka, bo usta wyglądają tak, jakbyśmy przed chwilą jadły jagody. Fajny efekt. Kolejna pomadka z serii Ultra Color High Def Plum. Ta pomadka powala na łopatki, naprawdę jest już bardzo, bardzo intensywna. Przy pierwszej warstwie, przy pierwszym pociągnięciu daje tak intensywny kolor, takiej bardzo mocnej fuksji, ale chłodnej, przechodzącej właśnie na fiolet. Bardzo, bardzo intensywna pomadka, naprawdę przy pierwszej warstwie. Świetna. I ostatnia już pomadka, pozostawiam ją na koniec, ponieważ jest to bardzo, bardzo trwała pomadka we flamastrze. E, odcień to Fuchsia i zobaczmy, jak się prezentuje. Nie wiem, czy teraz widzicie efekt, ponieważ moje usta są już lekko zafarbowane przez wcześniejsze pomadki, ale pięknie się zlał z moim naturalnym kolorem ust. Plus tutaj można sobie jeszcze wymodelować usta, lekko je powiększyć. Ta pomadka jest bardzo, bardzo trwała, ona się wżera w usta, jest to taki tint, więc nie martwcie się naprawdę, jak pokryjecie usta tym kolorem. Um, ogólnie tymi pomadkami to będziecie się cieszyć makijażem ust bardzo, bardzo długo, więc ja uwielbiam, naprawdę uwielbiam. I tak. I to już koniec przeglądu. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze i opinie na temat e, zaprezentowanych kosmetyków, który z nich najbardziej przypadł Wam do gustu i jaki kolor mam Wam zaprezentować w następnym przeglądzie kolorystycznym. Czekam na Wasze opinie, na Wasze komentarze i zapraszam na nasz kanał. Jeżeli nie widzieliście poprzednich przeglądów, to tam je właśnie znajdziecie. Zapraszam serdecznie, dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!